Witam i zapraszam do obejrzenia kolejnego filmu o elektronice. Filmu, który znowu będzie o akumulatorach. Głównie o akumulatorach samochodowych. Moja siostra przyspieszyła powstanie tego filmu, ponieważ zadała mi wczoraj kilka pytań. Ten film głównie przeznaczony jest dla osób nietechnicznych, stąd tutaj te pomoce naukowe, ale też w drugiej części filmu podam dużo informacji dla osób bardziej zaawansowanych. Tu między innymi mamy bardzo interesujący układ do pomiaru pojemności, a tu mamy także tester akumulatorów. O tym też będę mówił, ale najpierw podstawy. Samochód nie chce zapalić. Przede wszystkim zimą się takie coś zdarza. No i mówimy, akumulator siadł. Kiedyś akumulatorów w samochodach nie było. Były samochody spalinowe, ale uruchamiało się je na korbę. No i dzisiaj akumulator to głównie służy temu, żeby nie trzeba było używać tej korby, tylko że samochód zawiera rozrusznik, czyli silnik elektryczny i akumulator jest potrzebny, żeby dosłownie przez króciutki czas zasilić ten rozrusznik, czyli silnik elektryczny. Można by zrobić samochód, który by w ogóle akumulatora nie zawierał. By kiedyś tak było, że na korbę się go zapaliło, a potem to już on wytwarzał ten prąd za pomocą prądnicy. Dzisiaj mamy akumulator nie tylko do uruchamiania, ale też jak wyłączymy silnik spalinowy, to chcemy, żeby radio grało, żeby się świeciły światła, chociażby awaryjne czasami się zdarza, więc akumulator jest potrzebny też jako rezerwowe źródło energii tej elektrycznej w samochodzie. Nie w czasie jazdy, bo w czasie jazdy to on w zasadzie nie jest potrzebny, on jest doładowywany tylko przez alternator, przez tę prądnicę. No i teraz wracamy do meritum. Nie chcę zapalić. Siadł akumulator. No i ktoś powie, że napięcie siadło. W samochodach generalnie stosujemy akumulatory 12-woltowe. Ja mam 12-woltowy akumulator tutaj, to co prawda nie jest samochodowy, ale 12-woltowy. 12-woltowy mam tutaj i uwaga, tutaj mam też maleńki, może nie akumulator, ale zbiorniczek energii 12-woltowy, bateryjkę 12-woltową. No i teraz ktoś może pomyśleć, że akumulator pełny to ma 12 V, a pusty to ma 0 V. No nie, tak to nie jest. 12 V to jest napięcie nominalne i jak samochód jedzie, może inaczej, silnik pracuje, to ta prądnica doładowuje ten akumulator i napięcie na akumulatorze w czasie jazdy, w czasie pracy silnika to jest przeważnie 14,4 V.
Do 15, nie więcej, bo więcej jak 15 to jest zabójstwo dla akumulatora. Czyli 14,4 powinno być w czasie pracy silnika, 12 nominalne, a te 0, no więc te 0 to nie jest 0. Akumulator uznajemy, że jest całkowicie rozładowany, jeżeli napięcie zmniejszy się do 10,5 V. Przeważnie 10,5, chociaż czasami dopuszczamy mniej, ale tak generalnie to uznaje się 10,5 V. Czyli w pełni naładowany to jest 14,4, w pełni rozładowany to jest 10,5 V. I tak jak napięcia powyżej 15 V są śmiertelnie groźne, zabójcze dla akumulatora, bo on najprościej biorąc, niektórzy mówili, wygotuje się czy wyschnie, tak samo bardzo groźne i niedobre dla akumulatora są te napięcia niższe niż te 10,5 V. Unikamy tego. W samochodach stosowane są przeważnie akumulatory kwasowo-ołowiowe i one się najlepiej czują, jak są w pełni naładowane. Więc najlepiej to jest naładować je do pełna i tak je przechowywać, bo one wtedy mają trwałość. A jak my go nie doładowujemy, a w niektórych samochodach się zdarza, to on tego nie lubi i jak jest tak na granicy rozładowania, już blisko tej granicy 10,5 V powiedzmy, to jemu tam w środku źle się dzieje, zachodzą procesy, które nazywa się zasiarczeniem i to jest, możemy powiedzieć, nieodwracalna utrata właściwości akumulatora. Właściwości jakich? Powiedzieliśmy, że napięcie to nie wszystko, bo różne akumulatory czy baterie mają 12 V i z samego pomiaru napięcia, bo woltomierzem bardzo łatwo zmierzymy napięcie, proszę bardzo, zmierzymy, tylko z tego niewiele wynika, bo mierzymy napięcie bez obciążenia. Więcej informacji jest, jeżeli napięcie zmierzymy pod obciążeniem. Ale to po pierwsze nie jest takie proste wszystko, bo zmierzyć to jest łatwo, tylko wnioski wyciągnąć, bo ważne jest nie tylko o ile spadnie to napięcie, ale tam trzeba wziąć pod uwagę, jaki to jest prąd, o ile ono spadło i z jakiego poziomu spadło do jakiego. To jest dosyć skomplikowane. I żeby to zinterpretować, to trzeba mieć dużą wiedzę, a praktycznie nie warto się tym zajmować. Owszem, można tak wstępnie napięcie sprawdzić, co się dzieje z akumulatorem, jak kręcimy rozrusznikiem, na ile ono tam spada. To dla ciekawości nawet, ono tam sporo spada.
A jeżeli za dużo spadnie, no to ten rozrusznik rzęzi. Owszem, napięcie spadło, ale to nie jest najważniejsza sprawa. Najważniejsza sprawa to jest co innego, co ja chcę pokazać za pomocą tych pomocy naukowych. Mianowicie, tu mam zbiorniki, no powiedzmy sobie, energii różnej wielkości. To jest pojemność, bo akumulator oprócz napięcia 12 V na przykład, to ma też pojemność. I ta pojemność wyrażana jest w amperogodzinach, to jest pojemność tak zwana ładunkowa, a nas bardziej interesuje pojemność energetyczna wyrażana nie w amperogodzinach, tylko w watogodzinach, ale to jest oddzielna sprawa. W każdym razie mamy pojemność. Pojemność, czyli ilość energii. Czyli mamy akumulatory duży, duży, dość duży, trochę mniejszy, no i tu takie mniejsze. Czym one się różnią? Szyjką! Właśnie. I tu dochodzimy do kluczowego zagadnienia. Nie jest ważne, jaka jest pojemność akumulatora. W poprzednim filmie o akumulatorach ja narzekałem, że gdybym chciał zażyć kąpieli w wannie, to żeby zagrzać wodę w wannie do kąpieli, to ja musiałbym takich samochodowych akumulatorów średnich kilkanaście, tam około 18 zużyć, żeby nagrzać wodę w wannie. Tragedia. A teraz mówimy o rozruchu, czyli o tym, że jest silnik, ten rozrusznik to jest silnik elektryczny, który pobiera duży prąd. Jak duży? Bardzo duży. No tak w pierwszym przybliżeniu 100 amperów, tak, 100 do 200 amperów, a w większych samochodach nawet więcej jak 200 amperów. Bardzo dużo. Ale my mówimy o prądzie, a druga sprawa to jest energia. Ile energii potrzeba? Żeby zagrzać wodę w wannie, potrzeba bardzo dużo energii. A żeby uruchomić silnik spalinowy za pomocą elektrycznego tego rozrusznika, to potrzeba bardzo mało energii. Zaskakująco mało energii. Ja tu mam bateryjkę. Mam bateryjkę, właściwie to są ogniwa. To jest mały paluszek, a to jest ten zwykły paluszek, czyli AA albo R6 czy LR6 raczej, a to jest ten mały paluszek o jeszcze mniejszej pojemności. I teraz tak, latem to taki mały paluszek, a właściwie nie tyle paluszek, co energia zawarta w tym małym paluszku, to wystarczy do zakręcenia tym silnikiem i uruchomienia samochodu. Latem.
Ta bateryjka, czyli klasyczny paluszek, to co najmniej 2 razy uruchomi, ale latem. A dlaczego latem? Dlatego, że latem to w silniku spalinowym tam są przekładnie, tam jest olej, ten olej jest rzadki, bo jest temperatura w miarę wysoka i żeby zakręcić tym silnikiem, no to potrzeba jakiejś ilości energii nie tak dużej. A jeżeli chodzi o zimę, to wtedy ten olej w tych przekładniach jest gęsty. To wtedy tam jeszcze dodatkowe tam opory występują i żeby zimą zakręcić tym silnikiem, to trzeba dużo więcej energii. I między innymi dlatego te akumulatory nie dają rady zimą. Ale wracamy do ilości energii. To wystarczy do uruchomienia samochodu latem. W normalnych warunkach, jak jest dobry silnik, dobry akumulator, to ten rozruch trwa poniżej sekundy, bo sekunda to jest mniej więcej 121. To jest dosyć długo, a 2 sekundy to już bardzo długo. I żeby w takim krótkim czasie, powiedzmy 2 sekund, nawet jak płynie prąd, te 200 amperów, żeby w tym czasie te 200 amperów, to tej energii niewiele potrzeba. I okazuje się, że właśnie bateryjka by wystarczyła, wystarczyłby taki akumulatorek. Taki akumulatorek to jest 18650 typowy. On zawiera mniej więcej tyle energii na jakieś 8-9 startów, takich zakręceń. Tu mam ten akumulatorek, to jest 1,2 amperogodziny, 12 V, to on by wystarczył, energii ma tyle, że na kilkanaście, gdzieś 12 razy zakręcić. Biorąc pod uwagę, że te jedno zakręcenie to jest 2 sekundy, 200 amperów. A taki samochodowy akumulator, jak jest w dobrym stanie i w pełni naładowany, to on na kilkaset tych cykli pracy rozrusznika wystarczy. Jeżeli jest tak dobrze, to dlaczego jest tak źle? No właśnie, okazuje się, że niektórzy z nas są bardzo zdziwieni. Mówi, przyszedł taki facet i wyjął, mówi, takie coś malutkiego, podłączył i samochód zapalił. Dlaczego? Właśnie dlatego, bo żeby włączyć ten na 2 sekundy, ten rozrusznik, który pobiera te 100 czy 200 amperów, to tej energii nie potrzeba wiele. To dlaczego ten duży akumulator sobie nie radzi, a ten mały sobie radzi? I rzeczywiście są teraz te rozruszniki, startery, boostery, jump startery, różnie się to nazywa, te takie przyrządziki. Dołącza się, przychodzi się, dołącza do akumulatora i samochód rusza, a ten akumulator samochodowy oryginalny jest Możemy powiedzieć za słaby. To jak to jest? Właśnie. Wszystko zależy i tu przychodzimy do tych pomocy naukowych. Pojemność to jest jedna sprawa, ale jest problem taki, który pokazują te dwa naczynia. Tutaj mamy niedużą pojemność, tu mamy nawet trochę większą. I tu, gdybyśmy to wzięli, mieli tu właśnie tę energię, chlupniemy i błyskawicznie to wylejemy. A tutaj jest problem wąskiego gardła, wąskiej szyjki. I tak samo jest tutaj. Zobaczmy, to jest duża pojemność i ogromna, że tak powiem, wydajność prądowa. Tu jest bardzo duża pojemność, ale mała wydajność prądowa. I teraz, co jest problemem w akumulatorach? Napięcie to jest, powiedzmy, oddzielne zagadnienie, dosyć trudne i, że tak powiem, wtórne. Pojemność, powiedzieliśmy, jest nieważna praktycznie, bo wystarczy takie maleństwo, żeby samochód uruchomić. Liczy się przekrój tej szyjki, bo jeżeli ta szyjka jest mała, to ani my tu nie nalejemy za szybko, ani nie wylejemy tej energii. I właśnie tak jest tutaj. Tutaj mamy energii sporo, ale szyjka jest cieniutka i tu w życiu nie ma szans, żeby z tego uruchomić. Ale już tutaj mamy akumulatorki litowe i teraz jeden z nich ma pojemność prawie 3400 miliamperogodzin, to jest 3,4 prawie amperogodziny, a ten ma dużo mniej. I ktoś powie, ten jest dużo lepszy. To jest tak zwany, to jest litowy, obydwa litowe i ten jest tak zwany kobaltowy, a to jest prawdopodobnie manganowy. I w elektronarzędziach na przykład to nie stosuje się tych na pozór lepszych kobaltowych. One mają większą pojemność, ale one tą szyjkę mają taką nie za dużą. A te manganowe i jeszcze inne, to one tą szyjkę mają szeroką i okazuje się, że jeżeli taki właśnie będzie akumulator będzie odpowiedni i ten skład chemiczny tam w środku miał, to on śmiało nam, może nie on sam jeden, tylko złożymy 4 albo raczej 5 i okaże się, że on ruszy nam ten rozrusznik samochodu. Tu wspomnę jeszcze o innej rzeczy. To są typowe akumulatorki 18650, to jest większy 26650, bo to jest średnica i długość, a tu mam ciekawe wynalazki. To są tak zwane superkondensatory albo ultrakondensatory.
One mają po 500 faradów, nie mikrofaradów, tylko 500 faradów. Można powiedzieć, z grubsza biorąc, że energia zawarta w takim superkondensatorze, no z grubsza wystarczy do wystartowania samochodu. Wystarczy. Dlaczego? On ma jeszcze szerszy ten wylot. To nie miałem już niższego słoika. Chodzi o to, że on ma niewiele energii. On ma sporo mniej energii niż te, ale za to ten wylot ma szeroki. Prąd może dać ogromny przez chwilę. Zresztą to jest kondensator, on ma inne właściwości, mogę o tym zrobić oddzielny film, ale w każdym razie są takie startery, które zawierają akumulatory i są startery, które zawierają te superkondensatory. One są trochę droższe, bo to na razie są elementy dosyć drogie. W każdym razie mamy już taką orientację, co jest problemem. Problemem nie jest pojemność. Wystarczy pojemność mała, tylko wąskie gardło, wąska szyjka. A konkretnie osoby techniczne powiedzą, oczywiście rezystancja wewnętrzna. My sobie tak to przedstawiamy, że akumulator, bateria to zawiera tak jakby w środku idealne źródło napięcia i rezystancję szeregową ograniczającą, i ta rezystancja szeregowa, ona jest tym wąskim gardłem, nie pozwala, żeby większy prąd popłynął. I słusznie sobie wyobrażamy i teraz wracamy do akumulatorów samochodowych. Co się dzieje z akumulatorem samochodowym? Powiedzmy sobie, że w samochodach osobowych, typowych, z silnikiem spalinowym stosowane są akumulatory powiedzmy 30 Ah, 40 Ah, 50, nie więcej, chyba że większy samochód. No i wracamy do zimowych kłopotów z samochodem. Kiedy kupujemy nowy akumulator samochodowy, to on ma pojemność tam powiedzmy 30, 40, 50 amperogodzin. To nie jest za dużo. Nie potrzebujemy jakiegoś dużego, wielkiego, wielkiej wydajności prądowej. Nie potrzebujemy nawet takiego. Taki wystarczy. Tylko on ma duży ten otwór wylotowy, czyli duży ten prąd maksymalny. W każdym razie pojemność jest wcale nie za duża, powiedzmy 40 amperogodzin, a wystarczyłaby jeszcze mniejsza, ale chcemy mieć pewien zapas. I teraz co się dzieje? Każdy proces włączenia rozrusznika, jak płynie ten prąd te 100-200 amperów, to to jest ciężki stres dla akumulatora. I dlatego tam się mówi, że to Akumulatory wapniowe, antymonowe, nawet o kadmowych się mówi. Tam się różne dodatki daje, tam konstrukcja jest specyficzna, żeby on wytrzymał jak najwięcej tych cykli, tego ostrego obciążenia, tym prądem 100-200 amperów. Niszczy akumulator też upływ czasu i bardzo go niszczy też to, jeżeli on jest niedoładowany. Tak jakby zamula wnętrze i ta pojemność staje się coraz mniejsza, ale uwaga, to nie jest nieszczęście, bo nawet taki, no już jak to się mówi, trup, to on jeszcze pojemności tyle ma, że całkowicie by więcej <laughs> niż to, dużo więcej i on by jeszcze tej energii by wystarczyło. Tylko najgorsze jest, że starzenie akumulatora oprócz zmniejszania pojemności, to powoduje, że zmniejsza się ten wylot, czyli zwiększa się rezystancja wewnętrzna. Okazuje się, że to się robi coraz cieńsze i co ważne, czym niższa temperatura, to to się kurczy, mocno kurczy. Czyli ten sam akumulator latem, on będzie miał ten otwór jeszcze w miarę dobry i akumulator zakręci tym rozrusznikiem i ten sam akumulator w tym samym stanie, jeżeli on będzie w temperaturze przykładowo minus 20 stopni tam nad ranem, no to okazuje się, że ten wylot mu się tak zmniejszył, że on już rzęzi i nie może zakręcić. Nie dlatego, że już nie ma tam energii tej pojemności, tylko dlatego, że mu się ten wylot prawie całkiem zatkał. Ktoś powie, ale przecież są regeneratory akumulatorów. Owszem, są, ja tu jeden taki mam, ale trupa nie da się ożywić. Jeżeli akumulator jest naprawdę w bardzo złym stanie, jeżeli on tam w środku zarósł i to już mu tu też się zmniejszyło, to jemu już tam niewiele pomoże. Troszeczkę możemy mu tam pomóc, ale niewiele. Czyli jedna kwestia jest to, żeby stwierdzić, czy jemu to już nieodwracalnie zarosło i się skurczyło i się nie da nic zrobić. Bo czasem się zdarza, że zapomnimy świateł wyłączyć, drzwi nie domkniemy i tam się jakieś lampki małe świecą, rano przychodzimy, akumulator pusty. I on jeszcze może nie jest uszkodzony, tylko trzeba go naładować i będzie dalej jeździł. Ale może też być, że po prostu ta temperatura niska spowodowała, że no niestety to już się tak zmniejszyło i trwale zarosło jakimś tam powiedzmy szuwaksem, że już się z tego wiele nie uzyska. I wtedy jedyną możliwością jest wymienić i dbać o to, żeby on był naładowany, żeby się wolniej starzał. I tyle. No i teraz ktoś powie, to jak sprawdzić akumulator?
Żeby sprawdzić go za pomocą woltomierza, to nie jest takie proste, ale można go sprawdzić za pomocą przyrządów, które wcale nie są takie drogie. Ja tu mam przyrząd, który jest 3 w 1. To nie jest wcale jakiś rewelacyjny przyrząd. On kosztuje około 200 zł i ma ładowarkę do 10 amperów, ma tester, dosyć dobry tester i ma jeszcze układ regeneracji, czy reperowania akumulatora. No i teraz co to jest ten tester? Te testery akumulatorów, wszystkie testery, to one w zasadzie są woltomierzami, ale takimi inteligentnymi. Ten akurat ma dosyć mocny procesor, nawet zaskakująco mocny procesor i z grubsza to polega na tym, że jak dołączymy do akumulatora, to on przeprowadza taki cykl pomiarowy. Najpierw mierzy napięcie bez obciążenia, w spoczynku. Potem włącza obciążenie, on sprawdza i napięcie początkowe, i to, jak to napięcie zmienia się pod obciążeniem, bo z tego można sporo wywnioskować. Tylko właśnie, no, tu jest program w tym procesorze taki, który tam oblicza rezystancję wewnętrzną. To jest akurat najprostsze. Tutaj na ekranie akurat widać. No i okazuje się, że można nie tylko zmierzyć rezystancję wewnętrzną, czyli tak jakby średnicę, czy też przekrój tego wylotu, otworu wylotowego, ale można też ocenić stopień naładowania i to jest parametr, który jest opisywany SOC. I to jest stan naładowania od 0 do 100. I mamy takie testery, mierzą też inny parametr, który jest określany SOH. I to jest stan zdrowia. Ten stan zdrowia to na pewno nie jest pojemność. To jest mniej więcej, tam ma związek z pojemnością, ale nie do końca. Natomiast to jest dobry parametr, bo on z grubsza pokazuje, w jakim stanie ten akumulator jest. Tylko jest pewien problem, bo to nie jest tak łatwo policzyć, bo przecież ten tester nie wie, co to jest za akumulator. Czy to jest taki maleńki, czy to jest taki duży. Więc ja pokażę mniej więcej, na czym to ta zabawa polega.
To miał być jeden film. Okazało się, że materiału jest bardzo dużo. W drugiej części omówię szczegóły dotyczące pomiarów, zwłaszcza pomiarów pojemności, bo taki tester pojemności nie mierzy. A teraz pokażę najprostszy sposób wykorzystania takiego testera w warunkach polowych. Zaczynamy od tego, że dołączamy tester do akumulatora.
I tu mamy wybór i mamy check, czyli sprawdzamy. Check. Następne jest wybór, czy jest akumulator poza pojazdem, czy w pojeździe. Zmieniam, ponieważ on jest w pojeździe. Enter. I teraz co robimy? Test baterii, nie test kręcenia i nie test ładowania, tylko po prostu test baterii. W zasadzie tu instrukcję mam, że powinienem na 10 sekund włączyć światła i wyłączyć po 10 sekundach i dopiero wtedy pomiar przeprowadzić, ale ja go zrobię bez włączania tych świateł. Enter. No i tu mamy, co to za typ akumulatora ma być. Wybieramy pierwszy, zwyczajny akumulator. I teraz jest pewna zagwozdka, pewien problem. Mamy podać wartość prądu tego akumulatora. CCA. Na tym akumulatorze prawdopodobnie gdzieś z boku jest podana ta wartość, ja nie znam jej. Naciskam Enter. Wpisuję, czy miałem wpisane 500 amperów, tak na oko, on prawdopodobnie ma więcej. No i teraz naciskam Enter i on zaczyna pomiar. Testuję, testuję. No i co stwierdził? Jak ja wpisałem 500 amperów, to on zmierzył jego prąd, a przynajmniej może nie tyle zmierzył, co określił, że 531 amperów, czyli określił stan zdrowia 100%. Stan naładowania określił na ponad 80% i co najważniejsze określił rezystancję i to jest sensowna i prawdziwa wartość 5,5 milioma i stwierdził, że akumulator jest dobry. Zapraszam do obejrzenia następnego filmu, czyli drugiej części materiału na temat akumulatorów i pomiaru pojemności, a w tym filmie to tyle. Dziękuję bardzo.